Witajcie kochani, zobaczcie. Mam tyle posmażonej naszej rybki. Przepis jest w poprzednim video. I teraz tą rybkę sobie zrobimy. Oto w tym sosie pomidorowym. Też własnej roboty, też jest przepis. I dodamy troszkę cebulki. Teraz muszę sobie podusić cebulkę, a sos dobrze podgrzać. Rybka pójdzie do słoików. I kochani, nagrzewamy patelnię, dajemy troszkę oliwy i wrzucamy cebulkę. Mam tutaj czerwoną i białą. No i tą cebulkę musimy dobrze poddusić. Tak, żeby była podduszona, nie surowa. Patelnia się dobrze nagrzała, daję teraz porządną szczyptę soli, czarnego pieprzu. Wszystko dobrze wymieszam i patelnię przykrywam, a będę dusiła pięć minut. Tak wymieszam wszystko i przykrywam i dusimy tak, no tak, żeby zmiękła cebulka. Nie chcemy spalonej, chcemy tak uduszoną. Jeszcze ją przykrywam. I na minimum. Tutaj nam podgrzewa sos pomidorowy. I teraz zajmę się wyparzeniem słoików. No i kochani, minęło jakieś pięć minut. Zobaczcie, pięknie cebulka się poddusiła. Teraz dodam tylko odrobinę majeranku. Wszystko jeszcze tak. No jeszcze tak chwileczkę podsmażę, dosłownie minutkę. I będzie gotowe. Sosik już też gotowy. Już się zagrzał. Także zaraz nakładamy rybkę do słoików i zalewamy sosem. Zobaczycie, do czego będzie potrzebna cebulka. No i mamy cztery półlitrowe słoiczki wyparzone i teraz sobie ponakładam rybkę. Tak, ile mi się zmieści. Nie za ciasno, bo potem właśnie nie przejdzie mi tym sosem. Bo troszkę rybki to sobie zjemy, ale my to sobie na bieżąco robimy.
No my już zjedli trochę.
Tak, jeszcze zjemy. Dlatego, że ja mówię, ja to nie będę pasteryzowała, bo my sobie tą rybkę na bieżąco możemy robić.
Przepyszne.
Ja po prostu mam zamrożoną i zawsze na bieżąco sobie możemy zrobić. Teraz ponakładam sobie do słoiczków.
A ja sobie coś złapię jeszcze.
Złap, złap sobie, bo jest pyszna, przepyszna ta rybka.
Ja sobie złapię jeszcze. Coś pysznego.
Hmm, także znowu jedziemy. Jutro jest niedziela, to na weekend to tam jest za dużo ludzi, ale w poniedziałek znowu jedziemy.
Mm.
Mm-hmm. Pyszne, te rybki są przepyszne.
Coś pysznego. Mm.
Tak jak ja nie przepadam za rybami, to te mi bardzo smakują.
Mhm. Pycha.
Tak też zrobimy cztery słoiczki, a resztę rybki sobie zaraz zjemy.
Mhm.
Nie, kochani, do każdego słoiczka wlewam teraz ten gorący sos pomidorowy. Też naszej roboty. Tak, tak, niech sobie tam poleci na spód. Potem jeszcze pougniatam. Na razie tak wlewam do każdego, żeby wlewać ten gorący sos. Do każdego słoiczka. Potem on jeszcze poruszam sobie, bo on musi tam uzupełnić się pomiędzy tą rybką.
Mhm.
Na razie sobie tylko tyle.
No, musi powpływać tutaj w te wszystkie te szczeliny takie.
Tak, tak, on musi popływać właśnie. Dlatego mówię, że jeszcze sobie później dolejemy. Tylko na razie tak. A?
Mhm.
Dobrze, teraz ja sobie...
Robiliśmy już chyba ze dwa razy, nie? Dwa, trzy razy?
Tak, ale ta rybka jest przepyszna, ale nie pasteryzujemy, bo my sobie robimy na bieżąco.
W tym sosie? To nie ma tego.
Nie ma sensu pasteryzować, bo my sobie damy tak przestygnie do lodówki w ciągu...
Obron. Szybciej zjadamy te ryby, niż one tam będą stały w lodówce.
Tak. Tak, tak. My mamy mrożone, możemy sobie w każdej chwili zrobić. Tak samo mamy te przetwory nasze pomidorowe. Także sobie na bieżąco możemy to robić. Jak chcę tam, żeby tam po, powciekał ten sosik.
Przepyszna rybka. Jak do tej pory to nasza najbardziej ulubiona rybka.
Mm. A teraz, mm. A teraz, kochani, właśnie na górę daję właśnie tą cebulkę podduszoną.
O, o, coś nowego.
Będzie coś pysznego. Na górę leci cebulka. Ale trochę nam zostawię, bo my sobie zjemy troszkę.
Tak, tak, z rybką sobie jeszcze nam zostało rybki trochę.
Tak, tak. To dzisiaj na kolację.
No, nasza kolacja będzie rybka z cebulką.
Tak. Tak, tak. W sosie pomidorowym.
Mm.
I trochę mi to spadło.
Coś pysznego.
Hmm. Wiesz, właśnie tak damy sobie tej cebulki na górę. Będzie później pysznie. Taka podduszona cebulka. Przepyszna. A to sobie zostawimy.
Tak jest.
O i teraz jeszcze poczekamy chwilkę nam, żeby to... O! Jeszcze sosik powchodził wszędzie. Dolejemy sosu. O, jeszcze tam, o. Widzisz, to jeszcze wchodzi wszędzie ten sosik teraz.
Mhm.
No tutaj to jakoś za dużo mi się nawet wlało, to nic.
Nie, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Ja teraz uzupełnię, teraz uzupełnię sosem.
Wygląda wszystko bardzo dobrze.
Jeszcze na górę daję sos.
Mhm.
Mm, no ale musimy sobie trochę zostawić na dzisiaj. A wystarczy nam.
Tak. Na pewno wystarczy.
Mm.
Akurat.
Akurat.
Rybka, sos i cebulka.
Oj, i teraz te słoiczki musimy sobie zakręcić. Czekaj, tam jeszcze troszkę chyba mało. A, teraz idealnie. A to już dla nas na dzisiaj będzie na kolację. I póki gorące słoiczki wytarłam oczywiście. Od razu wszystkie poprzykrywam już tymi przykryweczkami. Zaraz będziemy zakręcać. Nie pasteryzujemy, bo tak jak powiedziałam, my sobie to zjemy. O, szybciutko.
Każdy słoiczek zakręcamy i przekręcamy.
Taki jeden słoiczek, taki jeden słoiczek na śniadanie zjadamy.
Tak, do tego świeżutki, pyszny chlebuś, bułeczka.
Też swojskie.
No i każdy słoiczek przekręcę.
Mm. I już pięknie wygląda.
Hmm. A już strzelają, już się.
Od razu wciągają.
I następny. O, pięknie. Teraz musimy przykryć sobie jakimś ciepłym ręcznikiem. No tutaj no ten tylko znalazłam na razie. I zostawiamy do przestygnięcia. A kochani, do tego sosu pomidorowego wrzuciłam tą cebulkę, co została. Teraz, a potrzymaj kochanie. Wylewamy sobie na talerz to, co nam zostało. Mm-hmm. A na to rybka.
Mm. Sos pomidorowy z cebulką.
Tak, a na to, kochani, nasza pyszna rybka. No, tak wszystko wrzucę, wiesz co. Rybka lekko przestygła, ale sos jest gorący, także będzie pysznie. Zjemy wszystko? No pewnie zjemy.
Próbujemy, a jak nie zjemy, to będzie na śniadanie.
A do tego mamy jeszcze z polskiej piekarni żytni chlebuś. Mm-hmm.
Ale zabieramy się, kochani, do jedzenia.
To trzeba ją tak obtoczyć, troszkę obtoczyć w tym sosiku.
Wam bardzo dziękujemy za oglądanie.
Ale jeszcze spróbujmy najpierw, jak to smakuje.
Trzymajcie się.
Ja to muszę spróbować w tym sosie.
Próbujemy.
Mm-hmm.
<coughs>
Mm-hmm. Pychota.
Próbujemy z tym właśnie sosem.
Mm.
Nasza rybka przez nas złowiona.
A słoiczki, a słoiczki sobie tutaj siedzą pod, pod ręczniczkiem.
Mhm. Odpoczywają.
I mm,
Mm. Ja próbuję.
coś pysznego. Z tą cebulą był dobry pomysł, wiesz?
Mhm.
No jeszcze chlebka sobie spróbuję.
Mhm.
Mm.
Pycha.
Coś pysznego. Mm-hmm.
Kochani, do następnego.
Mm-hmm. Na razie.